To jest szkolny autobus. Chcesz wsiąść do niego?
Nie. No bo nie wolno.
Zmieścisz się.
Nie wolno.
Są, tak?
Tak, bambusowa.
To nie.
Pochodnia. I nam będzie dzisiaj potrzeba.
A co to jest pochodnie?
Pochodnia? No, to będziemy świecić ogień. We wczorajszym vlogu dużo mówiłem o wyglądzie, no i zrobiłem to, co postanowiłem, czyli zadbam o swoją brodę. Kupiłem taki oto e, trymer. Zaraz go rozpakuję, zobaczymy, jak on, jak on wygląda. Po to, żeby moja broda była lepsza i ładniejsza. Bo naprawdę nie dbałem o nią za bardzo, rosła sobie, ale to trzeba po prostu o taką brodę dbać, żeby ładnie wyglądało. O, tak to wygląda. Marki akurat Philips. Czytałem różne testy, to, to jeżeli chodzi o testy, to właśnie ten trymer jest jeden, jeden z najlepszych. W różnych testach on wszędzie się pojawiał, stąd go wybrałem. A jeszcze dodatkowo jest promocja. Philips daje promocję, że przy zakupie do, do chyba do, do, do września dostaje się za sześćdziesiąt złotych trymer do nosa osobny, więc to jakby mnie dodatkowo jeszcze, jeszcze skusiło. Tak wygląda. Tak. I zobaczymy, jak to będzie działać. Bateria naładowana. Tutaj mogę sobie... Ja zrobię jego test i, i nagram osobny odcinek albo więcej, jak już go przetestuję. szesnaście milimetrów ustawione miałem. Tutaj mi pokazuje, o, ilość milimetrów. piętnaście. Włączamy, bateria jest słaba. I co? Idzie coś? Może... O, mruga bateria, czyli chyba się nie podgolę. Dobra, a zobaczymy na dziesięć milimetrów. Nie no, dobra. Jeszcze mniej. pięć milimetrów. cztery milimetry. trzy, dwa, jeden. Uśmiech!
Cześć, to ja, Milo.
A ja Marcel.
Dzisiaj będziemy testować chrupiące kulki.
Teraz zaczynamy od pierwszej kulki salon.
Po prostu do zjedzenia.
Co tam masz? A.
Magnumy takie do...
Będziemy testować magnumy, chłopaki będą testować magnumy. Nagraliśmy przed chwilą odcinek do Mazur odkrywa kulki chrupiące, papryka i sól. I chłopakom bardziej smakowała tutaj sól.
To znaczy ja pierwszy.
Ja spróbowałem i znaczy no, kiepskie obydwa rodzaje. No a teraz będziemy testować co?
Lody. Wszystkie dobre.
Lody Magnum, uśmiech, uśmiech!
Cześć, to ja, Milo.
A ja Marcel.
Dzisiaj będziemy testowali lody Magnum.
Mm.
Ze od truskawkowego.
No, było lepiej.
Jest światło? Czy było jutro?
W sobotę. Meetup jest w sobotę.
Aha, czyli się wyśpimy? Przez gwiazdę?
Tak.
Lepsza gwiazda.
Zakładamy.
Startujemy, startujemy o godzinie dwudziestej stąd. E, Mamy to płynąć, cel jest, żeby o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt znaleźć się yy, w Parku Straży w Sulejowie, w tym momencie, kiedy yy, będzie się kończył tutaj festyn. Oj, chyba nie skończę, bo wszyscy są skoncentrowani tutaj na Michale. On tutaj bardzo nisko potrafi latać. Tutaj. Będzie zdjęcie robił, pomachajcie mu. O. Lata sam.
A co to jest? Za, za,
Jest sam, także chyba coś sobie może
No.
za.
wykombinować dzisiaj jeszcze.
Jak on się tam unosi?
Przed nami.
Silnik jest, nie słyszysz?
Yy, dobrze. Jak będziemy płynęli tutaj sobie, sobie bardzo będziemy to robili.
No jak chłopaki, zaczynamy przygodę. Co? Fajnie będzie. No to zaczynamy przygodę, spływ kajakowy wieczorny, nocny, tak? O, i taka mi przypadła rola. No niestety tutaj jestem komandorem. Do, głównodowodzący, ruszać się tutaj, ruszać się! No ale gdzie, mnie, gdzie chcesz wyskoczyć, siku? Gdzie tam, no co ty? Krzaki? Nie wolno. O. Gdzie są ptaszki fajne?
Ja mam
A państwo gdzie płyną? Przed siebie, tak? O, do Białki, bardzo ładnie tam jest. Stoki są... Słucham? Jeszcze kilometr. Po drodze będzie McDonald's, za McDonaldem trzeba w lewo skręcić? Nie, nie, proszę pana, nie. Też nie. Tu jest mój przyjaciel, Tomasz. Ile się znamy? Miesiąc? Nie, trochę więcej, co? Mniej? Wyruszyłem z chłopakami w noc świętojańska, dziewiąta noc świętojańska, spływ kajakowy wieczorny. I bardzo fajnie, chłopaki zadowoleni. Także jesteśmy, ja też jestem bardzo zadowolony, że ich wziąłem. Super spędziliśmy czas razem, właśnie wspólnie i pewnie jeszcze nie raz będziemy płynąć. Tak, Milo?